To STG? To wiesz, tej STG, to nie? Pytasz. Tam poprzedni kałacha to są te niemieckie STG. Przecież na jego bazie kałacha zrobili.
Te chłopaki to nie jest to co na kulki, nie?
No nie, nie.
Ale takich nie było jeszcze lepiej.
Znaczy są do kupienia takie, nie? Ale to...
A na kulki?
Na kulki też, no. Tylko że tam już bardziej teraźniejsze wojska, nie?
Tu już jest wszystko zrobione. Ale ja bym wolał jego jak kałacha.
To chyba ten Afrika Korps szkoli ten Rommel?
Chociaż 80. Aha, nic podobnego.
Coś tam opowiadał takie coś takiego.
Bzdura, dupa jasna.
A.
Chodźcie tu panowie. Akurat, bo ja z wycieczki przyjechałem dzisiaj, bo ja wycieczki organizuję. Dzisiaj byłem z turystami, codziennie zresztą jeżdżę.
Aha.
W 1935 roku, jak rząd niemiecki wykupił 22 tysiące hektarów pól lasów. Były to wioski Stare Borne, Płytnica, Przełęk, Bartniew, Koniesięga i Steinfort. Mieszkało na tych wioskach do 1935 roku 3300 obywateli niemieckich i którzy sprzedali swój majątek armii niemieckiej na potrzeby poligonu. I armia niemiecka nie rozwalała wiosek, tylko ćwiczyła zdobycie danej miejscowości. W 1945 roku, jak Rosjanie objęli, wszystkie te tereny spalili, wysadzili w powietrze po to, żeby się Polacy nie osiedlali i powiększyli poligon do 48 tysięcy hektarów. Przed wojną mieszkało w Bornym 25 tysięcy żołnierzy Wehrmachtu. Po wojnie tu mieszkało 12 do 15 tysięcy żołnierzy oficerów Armii Radzieckiej i około 5 tysięcy cywilów, kobiety i dzieci. Była to radziecka dywizja pancerno-rakietowa, która liczyła 174 czołgi i 30 wyrzutni rakietowych typu Scud. Rosjanie, całe 75 tysięcy żołnierzy oficerów, którzy stacjonowali w Polsce, mieli za darmo od narodu polskiego żywność, światło, mieszkania, opał. Nie płacili za nic. Oficerowie byli na tej zasadzie. Mieli 200% wyższe wynagrodzenie niżeli ich rówieśnicy w Rosji, z tym, że wynagrodzenie płacił rząd rosyjski, nie polski. I Byli na tej zasadzie 5 lat służby, miesiąc urlopu w Rosji i znowu 5 lat służby. Szeregowcy zaraz po wojnie, no wiadomo, kto została, jednostka frontowa, nie? Natomiast później od lat już 50. na zagranicę były kierowani żołnierze szeregowi, ale tylko tacy, którzy przynajmniej mieli maturę. Tak, żeby zwykły odgięty od pługa czy z kołchozu nie miał szansy. Po prostu już wybierali. I Afryka Korps. Mamy tu willę Rommla, tak zwaną. Kiedyś nasza gmina ściemniała, no teraz już tak nie. W folderach turystom, że wożono piasek z Łeby, z Ustki, robiono sztuczne muldy, że Rommel ćwiczył Afryka Korps. Jest to wierutna bzdura. Telewizja niemiecka ZDF i NDR nakręciła bardzo ładny film dokumentalno-historyczny i dyrektor Tomasz kanału ZDF udowodnił byłemu burmistrzowi, że Rommel miał tylko tyle wspólnego z Bornem Sulinowym, że w tej willi mieszkał 3 miesiące i w skład korpusu Rommla wszedł 7. Pułk Pancerny i 12. Pułk Artylerii Grossbor. Natomiast Afryka Korps ćwiczono na Puszczyni Błędowskiej koło Błędowa, nie u nas. U nas tego nie było wcale. A szkoła artylerii wychowała 4 pułki. 4, 8, 12, 14. 14 został rozbity na Wale Pomorskim w miesiącu lutym, w marcu przez 6. Dywizję Piechoty Wojska Polskiego. Był to szczątkowy pułk, 30% stanu bojowego, ponieważ w czasie wojny pełny pułk liczy 2100 ludzi. Oni mieli tylko 710. Dostałem z archiwum Bundeswehry pełną dokumentację, oczywiście skserowaną, nie oryginalną, i na tej dokumentacji są nazwiska 710 oficerów, elewów i każdy bunkier, który oni obsadzali linię frontu od Zbic do Nadarzyc. To jest kilkunastokilometrowy odcinek. Każdy bunkier po imieniu, nazwisku, ilu ich zginęło, ilu rannych, gdzie się wycofywali, stan uzbrojenia, pełny wykaz dostałem, bo mam dobrą współpracę. Miałem 3 autobusy z archiwum Bundeswehry z nimi. Dlatego jak tak nieraz czasami słucham, to tylko się uśmiechnę. Co będę kogoś poprawiał, nie? Bez sensu. A tutaj jest podpisanie paktu Ribbentrop-Mołotow, oryginalna gazeta. Patrzyliście, z którego roku jest ta mapa? No to zobacz tu.
79.
I znajdź Polskę.
No.
Rosjanie, niby sojusznicy w Układzie Warszawskim, uczyli swoich żołnierzy, oficerów historii carskiej. Czyli nie było nas, nie? To jest Kłomino, tak na dzisiejsze Kłomino. Nie, to było dzisiejsze Kłomino, to w zasadzie niemiecki Grossborn-Westfalenhof. Zbudowany był w połowie XIX wieku, tak się po niemiecku nazywał. Mieszkało tam do 1939 roku 60 tysięcy żołnierzy Wehrmachtu. Został zdobyty przez 16-18 Pułk Piechoty Wojska Polskiego. Ja jak jadę z wycieczkami, jadę trasą i pokazuję początek Kłomina, każdą ulicę. No teraz tych domków wysadzonych się nie zobaczy, bo już zieleń zatłumiła, nie? Ale na wiosną, jesienią, jak nie ma liści, to turyści oglądają. I jak Rosjanie później pogonili polską kompanię zabezpieczenia miasta, przechrzcili na rosyjską nazwę Gorodek i 90% miasta, całą tą część wysadzili w powietrze, bo im nie było potrzebne, a nie chcieli, żeby się poprawiała sytuacja w Legnicy. I jak na ironię losu, część materiałów przekazano jako dar narodu radzieckiego na budowę Pałacu Kultury Nauki w Warszawie, czyli podarowali nam nasze w zasadzie. Rosjanie tylko zajmowali ten kwartał. Stacjonowało tam 4,5 tysiąca żołnierzy, oficerów Armii Radzieckiej i około 1000 cywilów, kobiet i dzieci. Był tam pułk artylerii ciężkiej, haubice 152 mm, podobne do tych, co Kamil i brygada rakiet operacyjno-taktycznych o zasięgu 300 km.
Był i brygada.
Jak wyjechali Rosjanie, Polacy przechrzcili Gorodek na Kłomino i praktycznie rozpieprzyli całe miasto. Stan infrastruktury budynków po wyjeździe Rosjan: było 12 hal czołgowych, nie ma ani jednej. Było 29 koszarowców, zostało 3. Było 6 czteropiętrowych, jest 4. Było kino, dom kultury, stołówka, przychodnia, oczyszczalnia ścieków. Ponieważ mieliśmy w Układzie Warszawskim w tej części największy poligon, odbywały się tutaj co 4 lata ćwiczenia sił Układu Warszawskiego pod nazwą Tarcza 68, 72, 6, 80 i tak kolejno, co 4 lata.
Nie ma szkoła.
Jakieś 36 km od Bornego była baza głowic atomowych Kolonia Brzeźnica. Jest to teren gminy Jastrowie i Wielkopolska, ale nasi to reklamują.
Było tam 48 głowic atomowych, było osiedle, 5 domów, 14 rodziny, było w sumie 76 rodzin. Baza była obsługiwana przez 70 oficerów, wysokiej jakości specjalistów, a chroniona była przez 300-osobowy batalion. Baza bojowa, dwa schrony bliźniacze typu granit. Taki schron pod ziemią, 4-5 metrów pod ziemią, składa się z czterech długich hal po 20 metrów szerokich po 6 i 26 pomieszczeń różnego przeznaczenia. Zachowała się taka wyrzutnia, schronowyrzutnia oraz zachował się schron, ten wyrzutnia pionowego startu.